Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu ogólnym na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przypominam, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować, jest to zupełnie normalne, dlatego zachęcam, żebyście dodatkowo odsłuchali sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Jeżeli takiego znaku jeszcze nie znacie, kliknijcie w link pod tym filmem, przeniesie Was na stronę, gdzie taki znak możecie sobie obliczyć. Karty już są potasowane. Teraz je tylko przekładam. I już, kochani, patrzymy, co tam ciekawego maj zapowiada dla koziorożca. Energia, z jaką koziorożec wkracza w miesiąc maj. Paź mieczy. Co pomaga bądź przeszkadza? Cztery buławy. Wasze działania w miesiącu maju. Królowa mieczy. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Koło fortuny. O czym koziorożec będzie myślał, co planował, co analizował w maju? Karta gwiazdy. Połowa miesiąca. Papież. Wasze czynniki wewnętrzne, jak wy widzicie, czujecie, jakie macie nastawienie do całej tej sytuacji. Sześć kielichów. Otoczenie, znajomi, rodzina, czynniki zewnętrzne. Dziewięć buław. Wasze obawy bądź nadzieje. Dwa denary. I koniec miesiąca. Paź kielichów. Więc jedno z Waszych marzeń, planów uda się zrealizować, moi kochani. Może niektórzy z Was myślą o zaręczynach, o małżeństwie, o organizacji ślubu, bo jesteście w energii pazia mieczy, to jest planowanie, obserwowanie całej sytuacji, bycie na bieżąco z wiadomościami, poznawanie, uczenie się czegoś, tak? Tle czytania osiem mieczy. No właśnie, taka też dezorientacja. Co tu zrobić? Bo nie mogę nic zaplanować, nie wiem, co myśleć na dany temat. Ograniczają mnie czyjeś słowa.
czyjeś decyzje. Wydaje mi się, że wiele rzeczy jest niemożliwych. Boję się być może zaryzykować. Nie widzę na ten moment rozwiązania. Więc jesteście w takiej ósemce mieczy, która nie dość, że mm, powoduje, że stoicie w miejscu, nie możecie się ruszyć, bo a to jakieś wiadomości, a to jakieś informacje, rozporządzenia ograniczają te, te wasze działania. Ewentualnie sami się nakręcacie, boicie się, strach przed chorobą, strach przed złamaniem tutaj jakichś przepisów, bądź w ogóle strach przed przyszłością, jak to dalej będzie. Nie widzicie na ten moment rozwiązania. No i coś trzeba będzie z tym zrobić, kochani, ale nie taki diabeł straszny, jak go malują. Paź mieczy na pewno wpadnie na jakiś pomysł. Podpatrzy coś, być może się zainspiruje, być może znajdzie jakieś rozwiązanie, dowie się czegoś. Paź też wyczekuje jakiejś wiadomości i obserwuje sytuację. Obserwuje wydarzenia i wyciąga wnioski. Więc tutaj być może niektórzy z Was albo wpadną na jakiś pomysł, żeby wyjść z tej patowej sytuacji, albo będą chcieli zrealizować jakieś swoje plany, marzenia związane z domem, z rodziną, z jakąś uroczystością rodzinną, może ślub, może komunia, yy, może właśnie jakieś decyzje, umowy z pracą też związane. Bo tutaj obawiacie się być może jakiejś niestabilności finansowej. Czy będzie przedłużona umowa? Czy możecie spać spokojnie, bo praca będzie. Zobaczmy tego pazia mieczy. O czym ten koziorożec tak intensywnie myśli? Nad czym się zastanawia? Pamiętaj, koziorożcu, tylko żeby unikać plotek, intryg, jakichś takich. A może śledzisz kogoś <laughs> ze swojej rodziny, wypatrujesz? Co robi, czym się zajmuje, czy nie zdradza? Dobrze, paź mieczy. Dwie buławy, no właśnie. Zastanawianie się, jaką podjąć decyzję. No i oczywiście, co dalej z waszym związkiem, bo dwójka buław, no to jest partnerstwo. Rodzina, partner życiowy. Może faktycznie niektórzy z Was tutaj planują ślub, no i nie wiedzą, co dalej, czy będzie można zorganizować wesele, czy nie.
Dobrze. Dwie buławy to jest podjęcie decyzji, zastanawianie się, którą drogą pójść. Czy czasem nie zboczyć, nie pójść na skróty. Jeżeli dobrze znacie teren, kochani, orientujecie się w tym nowym terenie i może znacie ten skrót, no to jak najbardziej, ale jeżeli pierwszy raz macie się tam wybrać, no to uważajcie, żeby nie pobłądzić, tak? I jakaś decyzja przed Wami. Cztery buławy, macie pomoc w rodzinie, w partnerze na pewno. No i te sprawy, wydaje mi się, że chodzi tutaj o, o rodzinę, właśnie o jakieś uroczystości bądź jakieś sprawy związane z domem. Niektórzy z Was być może chcą się budować, być może właśnie chcą zakupić mieszkanie albo zamieszkać razem z partnerem, więc tutaj też jest takie, no stworzyć rodzinę, tak? Jeżeli chodzi o pracę, te koziorożce, które szukają pracy, rozglądają się, obserwują ogłoszenia, szukają tej pracy. Mogą pojawić się jakieś dwie oferty. Mm, wszyscy się ucieszycie, że coś się pojawiło. Być może w połowie maja będzie jakaś rozmowa kwalifikacyjna, więc tutaj na pewno koziorożec nie siedzi, nie czeka, aż manna z nieba spadnie, tylko działa. Natomiast koziorożce pracujące, jak najbardziej praca jest. Być może w połowie miesiąca niektórzy z Was będą mieli przedłużoną tą umowę, być może jakieś dodatkowe bonusy, premie. Na pewno nie musicie się obawiać o to, że tej pracy nie będzie. Co w związkach? Moje kochane koziorożce, no w stałych relacjach tak mi się tutaj wydaje, że no, niektórzy z Was planują jakieś uroczystości, jakieś legalizacje swojego związku, natomiast jeżeli już jesteście małżeństwem, może niektórzy z Was będą obchodzić jakąś rocznicę ślubu, tak? Też w związku z tym jakieś właśnie spotkania rodzinne. Może właśnie te koziorożce, które mają dzieci, myślą teraz o, swoich, o swoim dziecku, czy, czy będzie komunia, czy nie, co z uroczystością, co z rodziną. Natomiast ogólnie w stałych relacjach spokój, szanujecie się, e, że tak powiem, jesteście sobie wierni, lojalni, rodzina tradycyjna, być może są dzieci, więc jesteście tacy dopełnieni i naprawdę, no, taki ten miesiąc, powiem Wam, że bez jakichś takich no, nieoczekiwanych, jakichś trudnych decyzji czy wydarzeń, raczej spokojny, no będziecie tam sobie coś planować, analizować, ewentualnie zastanawiać się, czy no, ta ósemka mieczy pozwoli Wam zrobić jakiś krok do przodu, czy już koniec tego zatrzymania, uwięzienia, można powiedzieć, trzymania w izolacji i wreszcie można tą królową buław działać, ruszać, realizować swoje projekty. I to sprawy prywatne i zawodowe. Jak działacie? Królowa mieczy. No musicie się dostosować do pewnych przepisów, ale też wszystko sobie myślę, że przemyśleliście, I musicie podjąć jakąś ważną decyzję, więc być może maj będzie taki decyzyjny, gdzie musicie kierować się faktami. No, chcielibyście, to jedna sprawa, a druga sprawa jeszcze, czy będziecie mogli, bo Królowa Mieczy to jest urząd, to są, to jest administracja prawna, sądowa, wszelkie właśnie osoby, które decydują być może za nas, więc tutaj no, trzeba będzie się do tego dostosować. Ale wiele też koziorożec będzie wymagał od innych. Może być surowy, chłodny, ale musi działać mądrze i musi mieć świadomość, że ta decyzja jest dobra, że nie może popełnić żadnego błędu, jeżeli chce, żeby jego tutaj jakieś plany zostały zrealizowane. Do przeszłości odchodzi koło fortuny. Niektórzy z Was być może wracają z jakiejś podróży, bądź no, mają szansę zmienić swój los, wreszcie zrealizować swoje jakieś skryte marzenia. Jest ku temu okazja, żeby wreszcie odkręciła się sytuacja i można było swobodnie działać, tak? Może niektóre koziorożce odnalazły swoją bratnią duszę, przeznaczenie yy, i no, będą tutaj jakieś właśnie decyzje o tym, żeby związać się w związku małżeńskim. O czym koziorożec będzie myślał? No o tym, że jest szczęśliwy, ma nadzieję, że wszystko się uda, że jego plany się zrealizują. No koło fortuny i karta gwiazdy, tak? Osoba mi przeznaczona. Jestem szczęśliwy, jestem zakochany, spełniam się, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Że wszystko będzie dobrze i nie będzie jakichś problemów, które pokrzyżują mi plany. Zawsze karta gwiazdy pokazuje nadzieję. Więc trzeba tą nadzieję mieć, kochani. Nie rezygnować z niej. Nie odpuszczać. Zaufać sobie, zaufać przeznaczeniu. Zwłaszcza jeżeli jesteście szczęśliwi i albo odnaleźliście pracę marzeń, albo partnera życiowego, albo macie właśnie szansę spełnić jakieś swoje marzenie. W połowie miesiąca mamy papieża, więc tutaj spokój, opanowanie, jakieś dobre właśnie spotkania, negocjacje, w pracy świetne umowy, dobre, dobra komunikacja z pracodawcą, jeżeli macie własny biznes, więc tutaj na pewno wyciągacie jakieś wnioski, na spokojnie planujecie, wykorzystując swoją wiedzę, doświadczenie. No, niektórzy być może będą tutaj realizować jakieś właśnie rodzinne, tradycyjne spotkania, uroczystości, tak jak już powiedziałam wcześniej, chrzty, komunie, śluby.
Spotkanie z osobami duchownymi, tak? Ale też jakieś dobre rady, więc być może ktoś Wam coś podpowie, jakaś osoba mądra, doświadczona. Niektóre koziorożce też myślą już o przyszłej edukacji swoich pociech, bądź sami wybierają się na studia, więc w połowie miesiąca być może będą jakieś spotkania właśnie gdzieś w szkołach, na wyższych uczelniach, bądź jakieś takie e, możliwości, żeby porozmawiać z nauczycielami i już mniej więcej badać ten teren przyszłej edukacji Waszych dzieci. Wasze nastawienie. Sześć kielichów. No właśnie, zrealizować swoje marzenia. Niektórzy właśnie nadgonić jakieś zaległości, więc na przykład jeżeli ślub był przekładany już kilka razy, bo nie można było zorganizować wesela, być może teraz właśnie zapala się zielone światło i można tutaj coś w tym temacie podziałać. Na pewno możecie liczyć na przyjaciół, na pewno zależy Wam też na szczęściu Waszych bliskich, rodziny, dzieci. I nie chcecie rozpamiętywać już tego, co było. No, niektórzy z Was wspominają stare, dobre czasy, tak? Na pewno jest to jakaś, jakaś taka energia motywująca Was do działania i, i poprawiająca humor. Natomiast no, trzeba dostosować się do tego, co jest teraz i, i spróbować odnaleźć się w rzeczywistości i być może zrealizować swoje plany, żeby też pociechy, bliscy byli zadowoleni, tak jak Wy kiedyś. Próbować w tej trudnej sytuacji ich uszczęśliwić. Ale jesteście bardzo pozytywnie nastawieni. Na pewno macie wsparcie i, i jest taka właśnie nadzieja, że jakieś marzenia uda się zrealizować. Zobaczmy sobie tą dziewiątkę buław, otoczenie. No otoczenie też jest zmartwione, ale jakoś sobie radzi. No jest jakiś smutek tutaj, więc jakaś osoba czuje się, mm, że tak powiem, no... Jeżeli, kochani, no tak wrócę naprawdę, bo tu się narzuca jakaś uroczystość. No maj, wiadomo, mamy komunię, mamy tutaj, więc dla większości z Was chyba to, to będzie rezonowało. No goście mogą być zawiedzeni, co tu powiem, osoby z zewnątrz, rodzina zasmucona, tak, no, że, że trzeba zachować tą ostrożność, że trzeba uważać, tak. No ale mimo wszystko będą starali się zaangażować w to wszystko, pomóc Wam jakoś. Dziewiątka mówi właśnie o czujności, o przeszkodach, które trzeba poczekać. Być może wyczekiwaniu też na właściwy moment, kiedy będzie można już oficjalnie, nie kombinując. Widzicie, co się dzieje, no, wchodzą na, na wesela, na uroczystości i, że tak powiem, zakłócają mir yy, rodzinnych spotkań, więc tutaj, żeby no nie było, zwłaszcza na komunii, tak, gdzie to dzieci mają się cieszyć, to one są, że tak powiem, głównymi tutaj mm, ważnymi postaciami w całej tej y, uroczystości, żeby one w jakiś sposób no, nie doświadczyły smutku, strachu, nie daj Boże, i jakiejś przykrości, więc trzeba to tak zorganizować. Jeżeli chodzi o pracę, też może być jakiś niepokój osób Wam bliskich, czy ta praca będzie. Na pewno będzie nacisk właśnie na przestrzeganie tych wszystkich obostrzeń, na uważanie na siebie. Jest też potrzeba odbudowania zaufania, bo tutaj jednak ten dystans spowodował właśnie nawet z rodziną, tak? Um, oddalenie się emocjonalne, więc tutaj też trzeba będzie to nadrobić. Natomiast no, trzeba działać. Ostrożnie, ale działać, bo na pewno wydarzenia ostatnie wielu Wam dały w kość i nie poddajemy się, tylko mimo trudnej sytuacji staramy się tutaj realizować swoje plany. Natomiast może być też tak, że macie kogoś w otoczeniu, kto uważa, że, że on by nie poradził sobie w jakiejś sytuacji, że jest słaby psychicznie, bądź właśnie boi się tak zaryzykować i, i, i może ktoś was właśnie odwodzi Was tutaj o, od próby zrealizowania jakiegoś planu, który no, musi być dostosowany do tych właśnie przepisów, które na ten moment ograniczają. I, i wydaje mi się, że tu chodzi właśnie o zorganizowanie jakiejś uroczystości ślubnej, komunijnej bądź jakiegoś chrztu. Niektóre osoby, yy, jeżeli czekają na jakąś wiadomość od rodziny, jakieś konkretne, no nie wiem, potwierdzenie spotkania, bądź mm, chcecie gdzieś wyjechać razem, chcecie coś zaplanować, bo też może być taka, może być też taka sytuacja, że Wy jesteście zaproszeni, nie, nie że Wy organizujecie, tylko do Was dotrze wiadomość, że gdzieś tam jesteście zaproszeni, więc tutaj no, trzeba będzie to potwierdzić i zadecydować właśnie, ta dwójka buław, czy w lewo, czy w prawo, czy decydujecie się, czy nie. Wasze obawy, nadzieje, no podjęcie konkretnej decyzji, kiedy ta sytuacja się wreszcie ustabilizuje. Jeżeli chodzi o pracę, czy ta praca będzie, czy, czy <coughs> jeżeli macie własną firmę, czy inwestować, czy nie inwestować. Więc trochę będziecie takich znaków zapytania w tym maju, ale no macie bardzo dobre karty, więc wszystko dobrze się kończy. Jeżeli nawet no, macie jakiś niepokój, niezdecydowanie, czegoś się obawiacie, bądź nieraz czujecie, że jesteście między młotem a kowadłem, to po prostu zaufajcie swojej intuicji.
I starajcie się drobnymi kroczkami realizować swe plany, marzenia. No nie możecie stać w miejscu, nie pozwólcie, żeby czyjeś słowa bądź jakieś informacje zupełnie Was gdzieś unieruchomiły, bo życie toczy się dalej, trzeba znaleźć jakieś wyjście, rozwiązanie z tej sytuacji, a pewnych rzeczy być może nie dostrzegacie, bo ta kobieta ma zawiązane ręce, wydaje Wam się, wydaje jej się, że jest zblokowana, że, że nie można niczego yy, zrealizować, a tak naprawdę być może jest w błędzie. Jej strach ją ogranicza i nieświadomość pewnych rzeczy, więc tutaj trzeba się dowiadywać, obserwować wszystko na bieżąco, tak jak ten paź, interesować się, tak? Interesować się, czerpać wiedzę z otoczenia i, i śledzić na bieżąco na wydarzenia i starać się robić tak, żeby no nie wchodzić, że tak powiem, w drogę z prawem, nie narażać się na jakieś niemiłe niespodzianki, ale też no nie pozwolić, żeby tutaj poprzez taką sytuację nie móc zrealizować swoich planów po swojej myśli, zwłaszcza uszczęśliwiając dzieci, tak? Bo tutaj chodzi o dom, rodzinę, o poczucie stabilizacji, wolności, możliwości swobodnego celebrowania, cieszenia się w gronie najbliższych. Tak to wygląda, kochani. No nie dla wszystkich to czytanie, tak? Powiem jeszcze, że te osoby, które szukają pracy, tą pracę na pewno znajdą, będą z niej bardzo zadowolone. Pod koniec maja już pierwsze, że tak powiem, kroki w nowej dziedzinie. Te osoby, które ostrożnie musiały uważać, tak namacalnie, że tak powiem, poruszać się w swojej pracy, jeżeli macie własną działalność, czyli raz zamykanie, raz otwieranie i znowuż dostosowywanie się, no myślę, że teraz będziecie mogli już swobodnie działać. A w związkach stabilizacja, spokój, bez żadnych jakichś takich negatywnych. Pamiętajcie, żeby wszystko zawsze sobie obmyśleć, mieć jakiś plan, tak? I, i starać się podejmować właściwe decyzje, bo jesteście w Królowej Mieczy. No, miecze, żywioł powietrza u koziorożca, no to tak niekoniecznie, ale być może sytuacja tego wymaga, żeby zanim coś zrobię, pomyśleć. No dobrze, kochani, patrzcie, świece mi gasną, ale zaraz sobie to pouzupełniamy. No dobrze, już światełka się świecą. Więc wszelkie Wasze decyzje starajcie się, kochani, realizować. Mieć nadzieję, że wszystko się ułoży, no i spełniać marzenia. Może też tutaj o jakiejś edukacji. Jaka rada dla Was? Karta gwiazdy. Zaufajcie, będzie dobrze. Zaufajcie sobie i miejcie nadzieję. Nie odpuszczajcie, nie rezygnujcie ze swoich planów i marzeń.
To jest dobry okres, jesteście chronieni, kochani. Pod szczęśliwą gwiazdą w czepku urodzeni, więc być może tutaj warto wykorzystać tą passę. Ten dobry moment na to, że, że wszystko dobrze się ułoży. Na co, na kogo uważać? Karta śmierci. Choroba, ale też zmiany. Zmiany. Może coś trzeba zmienić, kochani. Może wy musicie się zmienić, dostosować. Zmiany. No dobrze. Jaka jest dla Was afirmacja? Afirmacja dla koziorożca na maj. Wznoszę się ponad lęki i ograniczenia innych osób. Widzicie? Ponad lęki, więc nie bójcie się. Jak macie dzieci, wasze dziecko na koniec maja będzie szczęśliwe. Jeżeli nie macie dzieci, spełnicie swoje jakieś marzenie, oczekiwanie. Będziecie zakochani być może. Celebrować swój związek po ślubie, po zaręczynach. Nie rezygnujcie. Bądź dostaniecie się na wymarzone studia, tak? Dziecko dostanie się do fajnej szkoły. To mój umysł tworzy moje doświadczenia. Bez żadnych ograniczeń potrafię dawać innym ludziom dobro. Pięknie, koziorożcu. I tak trzymaj. Bardzo ładnie. I co, aniołki, na zakończenie? Kropka nad i. Ciesz się chwilą. Koziorożcu, zwróć uwagę, gwiazda świeci nad Twoją głową, czyli doznasz olśnienia, będziesz miał pomysły, wycisz się, zastanów, przemyśl, przeanalizuj, a przyjdzie rozwiązanie. Działaj instynktownie, intuicyjnie, na spokojnie, wierząc w siebie, bo papież to jest też karta wiary, zaufania i spokoju, opanowania umysłu, uduchowienia. Niektórzy z Was bardzo będą się rozwijać też duchowo, więc jakieś zmiany w Was zajdą. Spokój, uleczenie, uzdrowienie. Cieszcie się tą chwilą, wykorzystajcie ten moment, moje kochane koziorożce. No dobrze, to by było na tyle. Życzę Wam wspaniałego, udanego, wreszcie słonecznego maja. Mam nadzieję, że pogoda się zmieni, wreszcie będzie można gdzieś pojechać, zaczerpnąć świeżego powietrza, zrobić grilla, wyjechać na działkę, no co tam każdy gdzieś tam ma jakieś plany, niech realizuje. Nie bójcie się, nie ograniczajcie. Wszystko sprawdzajcie, analizujcie, dociekajcie, bo paź docieka. On szuka informacji, on chce wiedzieć, chce poznawać.
Żebyście sami się przekonali, sami wiedzieli, jakie decyzje podjąć. Tego Wam, kochani, życzę. Wszystkiego dobrego, zapraszam na kolejne filmy. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich, sprawdźcie film ascendentalny i cóż, do kolejnego razu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.